Panie Przewodniczący, Panie Prezydencie, Wysoka Rado. Wstałem do mównicy dlatego, że uważam, że to jest bardzo ważna sprawa z punktu widzenia bezpieczeństwa naszych mieszkańców. Wiele, wiele informacji na ten temat krąży w internecie, ale ja chciałbym porozmawiać o faktach. Fakty są takie, że od maja 2024 roku obowiązuje pakt migracyjny. Takie są fakty. Faktem jest również to, że od czerwca, lipca roku 26 jest ustanowiony obowiązkowy system solidarnościowy wobec państw członkowskich Unii Europejskiej. Wielu mieszkańców zgłaszało się do mnie z prośbą, aby Rada Miejska podjęła jakieś czynności zmierzające ku temu, żeby nasi mieszkańcy czuli się bezpiecznie. Moja koleżanka radna Lucyna Pytka dopytywała w tej kwestii, ale jest doskonała okazja, żeby pokazać pewną solidarność z mieszkańcami i żeby zapobiec ich obawom. Na dzień dzisiejszy, też to jest faktem, powstaje w różnych miejscach w Polsce 49 centrów integracji cudzoziemców. Chciałbym Państwu powiedzieć, jakie są zadania statutowe tych centrów, bo mówimy, cały czas mówią o tym, że to będą legalni imigranci, ale wśród zadań statutowych centrów integracji cudzoziemców jest legalizacja pobytu nielegalnych imigrantów, między innymi również pomoc w uzyskiwaniu polskiego obywatelstwa. To jak to się ma do informacji o tym, że będą relokowani wyłącznie legalni imigranci? Szanowni Państwo, lepiej jest zapobiegać niż leczyć. Państwa głos ma dzisiaj znaczenie w tym, żeby nasi mieszkańcy czuli się na terenie naszego miasta bezpiecznie. Już aktualnie są duże braki kadrowe w naszej policji, tak więc nie powodujmy, żeby nasze miasto z bezpiecznego stało się niebezpiecznym, zatem apeluję za tym, aby poprzeć tą petycję, która wyraża sprzeciw Rady Miejskiej wobec ewentualnych planów powstania Centrum Integracji Cudzoziemców na terenie miasta Tczewa. Dziękuję.
Dziękuję serdecznie. Właśnie, czy mógłby przewodniczący przedstawić głosowanie?
Przepraszam, zapomniałem o najważniejszym. Komisja zaopiniowała petycję za zasadną 3 głosami za, przy 2 głosach przeciwnych. Dziękuję.
Dziękuję. Widzę, że są głosy, także czy radny Maciej Skibiorowski też chce zabrać głos?
Prosił mnie mieszkaniec, który notabene bardzo mocno uczestniczy w życiu naszego miasta, aby przeczytać ową petycję w jego imieniu. Ale myślę, że tutaj przewodniczący chyba dogłębnie wyczerpał temat i myślę, że tutaj wszystko ujął, więc dziękuję.
To trzeba w kolejkę, droga radno. Radna Martyna Olejnik.
Panie Przewodniczący, Panie Prezydencie, drodzy radni, drodzy słuchacze. Ja mam taką zasadę, że zanim podejmę decyzję w sprawie, w tematach kontrowersyjnych, nazwijmy to, zapoznaję się z tematem sama, a potem jeszcze weryfikuję to z mieszkańcami, z różnymi grupami wiekowymi w różnych środowiskach. No i nie ukrywam, że oczywiście tutaj podobnie, pytając naszych mieszkańców, jak oni odnieśliby się do tej petycji, to no, na pewno nie byłam zaskoczona tym, że większość obawia się zwyczajnie i na wszelki wypadek sugeruje przychylić się do petycji. Nie było to dla mnie zaskakujące, tak jak wspomniałam, jednak pytając dalej, nie wiedzieli oni, na czym dokładnie działalność takich centrum integracji miałaby polegać. Ja uważam, że w dobie dezinformacji i jakby gdzieś tam zainspirowana również tym, co powiedział mój kolega, chciałabym przytoczyć może nie pełniejszą, ale jakby taką prostą definicję Centrum Integracji Cudzoziemców. Bo kolega mój na pewno skupił się na tym jednym punkcie statutowym, natomiast Centra Integracji Cudzoziemców to nie budowanie obozowisk, namiotów na rynku, to nie przesiedlanie z kamienic mieszkańców, obywateli polskich. To nic innego jak punkt informacyjny, czy jakby urząd, który ma oczywiście na zadanie wspierać migrantów, wspierać cudzoziemców, natomiast ma za zadanie statutowe szerzyć kulturę, uwaga, polską. Ma za zadanie przygotować, jakby kłaść nacisk na to, żeby przyjezdni asymilowali się, adoptowali i integrowali się z kulturą i w myśl kultury polskiej. No i oczywiście to jest... Ja domyślam się oczywiście, że nie dotrę w tej definicji do środowisk radykalnych, ale naprawdę nie jest to kwestia naiwności mojej wobec haseł na arenie politycznej czy w przestrzeni medialnej. Ważne jest dla mnie to, że mam ten głos i mogę to powiedzieć, że centra te mają rolę informacyjną. Uspokajając oczywiście spolaryzowane dyskusje, głosy, muszę mocno podkreślić, że ja jestem bardzo rozdarta w kwestii petycji, nie dlatego, że się nie obawiam. Ja obawiam, już mówię, zbieram myśli, blokując utworzenie tego typu centrum, nie zapewniamy, że imigranci znikają z naszej przestrzeni. Sprawimy, że będą oni tylko mniej zintegrowani, działający po omacku albo po prostu według własnych zasad, a co najbardziej mnie przeraża, zwyczajnie będą działać poza systemem. I to wywołuje we mnie podwójne przerażenie, podwójne niebezpieczeństwo.
Z drugiej strony, tutaj pragnę nadal uspokoić środowiska radykalne, nie mogę pozostawać obojętna na głosy mieszkańców, bo z tymi wszystkimi, z którymi rozmawiałam, oczywiście te obawy były jasne i widoczne. Dlatego ja wstrzymam się od głosu, ale chciałabym, żeby to wybrzmiało to moje stwierdzenie, że ja nie uciekam od opinii, nie uciekam od decyzji. Jestem rozdarta pomiędzy tym, żeby zapewnić bezpieczeństwo mieszkańcom, a tym, że jestem obiektywna wobec faktów, które zwyczajnie winniśmy założyć. Ja dziękuję za głos.
Dziękuję serdecznie. Radny Maciej Smoliński.
Dziękuję, panie przewodniczący. No ta sytuacja jest faktycznie wyjątkowa. Tutaj wstrzymanie się to oznacza akceptację dla tego wniosku. Jest się albo za, albo przeciw. I tutaj faktycznie jest albo my chcemy ten ośrodek mieć w Tczewie, albo nie, bo w konsekwencji chodzi o to, czy pan prezydent będzie mógł zaciągnąć zobowiązania i w celu pobudowania takiego ośrodka i później go utrzymywania z naszego budżetu. Mamy świadomość tego, że w sąsiednich miastach, w Starogardzie Gdańskim, w Malborku i w Sztumie podjęto takie decyzje. Odsyłam do materiałów, które ukazują, kto i co się dzieje w miejscowościach, gdzie one już powstały, i apeluję do rozsądku wszystkich radnych, aby wzięli to pod uwagę podczas tego głosowania. Czy chcemy ośrodek integracji w Tczewie, czy nie? Kończąc jeszcze wywód, autor petycji, którą głosujemy, no uważam, że nie został słusznie potraktowany i zebrał 150 podpisów i powinien zostać dopuszczony do głosu i mieć możliwość przedstawienia, a nie dostał głosu. Także to tutaj należy też wspomnieć. I w sumie na tym zakończę swoją wypowiedź konkluzją, że jest to sytuacja zero-jedynkowa. Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie. Radna Brygida Gęca. Przepraszam bardzo, panu nie udzielam głosu. Proszę się uciszyć. Przywołuję pana do porządku i proszę się nie odzywać w tej chwili. Proszę się nie odzywać w tej chwili. Radna Brygida Gęca.
Właśnie nawiążę tu do kolegów, którzy no, apelują, ale ja myślę, że trzeba do was zaapelować, bo wy na nasze posiedzenie w tej chwili zaczęliście wprowadzać tak elementy polityki i to jest niewłaściwe. Należy się skupić nad wiadomościami takimi rzeczowymi. Ja chciałabym się ustosunkować co do samej petycji. Po wyjaśnieniu również z radcą prawnym potwierdziło się to, że sama petycja złożona nie ma zastrzeżeń pod względem formalnym i prawnym. Natomiast ona jest niezasadna pod względem merytorycznym. W związku z tym chciałabym też zapytać pana prezydenta, bo w uzasadnieniu jest napisane, że petycja w sprawie przyjęcia stanowiska przez Radę Miejskiej wyrażającego sprzeciw wobec ewentualnych planów tworzenia na terenie miasta ośrodka integracji imigrantów. Więc mam pytanie do pana prezydenta, czy on w ogóle ma jakąkolwiek wiedzę, że są jakiekolwiek plany, że taki ośrodek miałby powstać na terenie miasta Tczewa. I jeszcze uzupełnię, ponieważ już wcześniej, nie oszukujmy się, w kuluarach była dyskusja na temat tej petycji. Dostałam taką informację, że w treści uchwały ma być zapis, że dotyczy to imigrantów nielegalnych. Natomiast w zapisie ja się tu nie doczytałam, żeby takie stwierdzenie było. Wobec tego ja apeluję, żeby radni podjęli jakby swoje stanowisko, nie kierując się opinią Komisji Spraw Wniosków i Petycji, tylko żeby po tej naszej tu nawet dyskusji, wypowiedzi Martyny bardzo ładnej, sami podjęli decyzję po prostu i uznali, że że petycja, uznać ją jako niezasadną, bo jest zbyt dużo takich wątpliwych spraw i nie można tak od hop sobie podejmować takie stanowiska. Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie. Radny Maciej Skiberowski.
No ja powiem tak. A ja zasięgnąłem też opinii i u tych legalnych imigrantów zasięgnąłem opinii, którzy pracują notabene w firmie, w której ja pracuję. I pytając ich, to im żadne centra nie są do niczego potrzebne, ponieważ oni tu przyjechali do pracy, pracować po 260 godzin w miesiącu, bo oni pracują po 12 godzin dziennie I oni są zatrudniani przez agencję, która ich ściąga z innego kraju. Agencja zapewnia im mieszkanie, zapewnia im dojazdy do pracy, zapewnia im tłumacza. Im żadne centra do niczego kompletnie nie są potrzebne, więc ja naprawdę nie wiem, po co te centra, tak bym powiedział. No i no tyle chciałem powiedzieć, taki głos od nich. Im te centra tych, którzy tu uczciwie przychodzą do pracy i pracują na naszą gospodarkę, no bo nie ma rąk do pracy tylu aż, żeby zapewnić te zwykłe prace, to powiem szczerze, im do niczego nie są potrzebne. I taki głos od nich. Dziękuję bardzo.
Serdecznie i o głos poprosił prezydent miasta Tczewa. Bardzo proszę.
Szanowni Państwo, odpowiadać na zapytanie pani radnej Brygidy Gęcy. To jest to, co mówiłem już na Komisji Skarg, Wniosków i Petycji. Nic się nie zmieniło od tego czasu. Do mnie jako prezydenta miasta nie doszły żadne oficjalne bądź nie wiem, nieoficjalne zapytania, pisma dotyczące ewentualnego powstania takiego centrum w Tczewie. Obecnie, mówię, to jest stan wiedzy na dzień dzisiejszy. Obecnie w województwie pomorskim planowane są dwa centra, jedno w Słupsku, drugie w Gdańsku. Nie mam żadnych informacji, nikt mnie jako prezydenta także nie pytał o to, czy ewentualnie są jakieś lokale, budynki, które można by było wykorzystać na ten cel. Tak jak powiedziałem, to jest stan wiedzy na dzień dzisiejszy.
Dziękujemy serdecznie. W kolejności radny Jarosław Kowalczyk.
Ja chciałem w odpowiedzi do słów moich koleżanek zabrać głos. Najpierw do koleżanki Martyny. Ja nie uważam się za przedstawiciela środowisk radykalnych, ale myślę, że mogłabyś doprecyzować, o jakie środowiska ci chodzi. Byłoby to jaśniejsze dla naszych mieszkańców. I do pani przewodniczącej Gęcy. Pani mówiła o rozmowach kuluarowych, ale to jak chciała pani rozmawiać w kuluarach, to trzeba było rozpocząć ode mnie jako od szefa Komisji Skarg, Petycji i Wniosków. Ja bym pani powiedział, nad jakim kształtem petycji będziemy procedować, jak brzmi do niego uzasadnienie, bo ja w tym wypadku nie wiem, o jakich pani rozmowach kuluarowych mówi. To, jaki jest kształt dzisiejszy Centrów Integracji Cudzoziemców, a jak one będą wyglądały finalnie, tego nie wiemy ani my, ani pani, ani nikt inny, bo te targi ciągle trwają, ale chcemy wysłać sygnał do naszych mieszkańców, żeby czuli się bezpiecznie. Ja na dzień dzisiejszy przedstawiałem stan prawny, jaki jest dzisiaj, ale ja nie wiem, jaki ten stan prawny będzie na moment wprowadzenia w życie Solidarnościowego Paktu Przyjęcia Nielegalnych Imigrantów. Dlatego też uważam, że głosem rozsądku i wyjściem w stronę mieszkańców i zapewnieniem im bezpieczeństwa jest przyjęcie tej petycji.
Radna Iwona Nica.
Szanowni Państwo, Panie Prezydencie, Szanowni Radni, drodzy mieszkańcy. Tak jak przed chwileczką powiedziała Pani Przewodnicząca Brygida Gęca, od bardzo długiego czasu nie wprowadzaliśmy na sesję Rady Miejskiej polityki. Widzę, że przed wyborami nastroje społeczne bardzo dają się odczuć i widzę, że te nastroje społeczne, wydaje mi się, troszkę wprowadzamy i ukierunkowujemy przed wyborami. Przed chwileczką pana słowa pana prezydenta wyraźnie były zaznaczone i było powiedziane, że na dzisiejszą chwilę nie ma czegoś takiego i nie jest przewidziane u nas w Tczewie budowanie ani otwieranie żadnego ośrodka, ani nie jest planowane budowa ośrodka integracji imigrantów. Więc, szanowni państwo, ja nawet nie rozumiem, o czym my teraz tu mówimy, tak? Mówimy o planach. Nie dość tego, chwilę wcześniej padło sformułowanie o pakcie migracyjnym. Wiemy, że ten pakt migracyjny został wycofany i zastąpiony został rzeczywiście przyjmowaniem uchodźców, ale nie chodzi o uchodźców i nielegalnych imigrantów, tylko wiadomo, że wojna na Ukrainie spowodowała to, że tych uchodźców z Ukrainy rzeczywiście u nas jest bardzo dużo, ale no to jest chyba, tak jak przed chwileczką powiedziałam, tak? Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie. Proszę o wylogowanie się i radny Maciej Smoliński.
Dziękuję, panie przewodniczący. Przede wszystkim sprawa dotyczy nielegalnej imigracji, a nie innej, tak jak powiedział Maciej, wiceprzewodniczący. To jest podstawowa rzecz. Druga sprawa, chodzi o to, że my jako Rada powinniśmy podjąć decyzję o tym, żeby nie było takiego czegoś w Tczewie. A nie co będzie, co może być, bo nie wiemy, jak one wyglądają i tak dalej. Chodzi o podjęcie decyzji, żeby uniemożliwić działania zmierzające w kierunku pobudowania i potem utrzymywania takiego centrum. I to jest sytuacja jasna, tak jak powiedziałem wcześniej. To jest sytuacja zero-jedynkowa. Albo głosujemy za tym, żeby to było, albo to uniemożliwimy. I tutaj wstrzymywanie się jest jednoznaczną akceptacją. Ja dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie. Radny Amadeusz Szlagowski.
Oczywiście.
Bardzo proszę osoby, które otrzymały głos, żeby teraz rozmawiały albo zgłoszenie się po prostu na liście. Radny Amadeusz Szlagowski.
Dziękuję za danie głosu. Ja tylko tak do pani Brygidy i do pani Iwony. My tu nie wprowadzamy polityki, tylko odpowiadamy na potrzeby mieszkańców i ich obawy. Mieszkańców miasta Tczew. A jak już mówimy o wprowadzaniu polityki, to państwo tutaj na tej sesji dzisiejszej przekazujecie sobie ulotki jednego z kandydatów. To o jakiej polityce wy mówicie u nas? My chcemy tutaj dobra naszych mieszkańców. To się dla nas przede wszystkim liczy. Dziękuję.
Dziękuję i bardzo proszę o to, żebyśmy się skupili na tym, co jest treścią tej petycji. Radna Brygida Gęca.
Ja chciałam właśnie do radnego Smolińskiego.
Konkretnie zapytać, może jestem w błędzie, bo mówi, że to dotyczy, ta nasza petycja dotyczy imigrantów nielegalnych. Proszę mi powiedzieć w projekcie uchwały, gdzie pisze, że to dotyczy imigrantów nielegalnych? Bo ja się nie mogę doczytać, może nie widzę, więc proszę o poinformowanie mnie.
Bardzo proszę w kolejności jeszcze jest radny, bardzo proszę o wylogowanie się radną. Radny Michał Ciesielski teraz otrzyma głos i za chwilkę po nim radny Maciej Smoliński. I może, nie wiem, czy radny ma treść tej petycji, może,
Ja tylko jedno pytanie.
Ale mi nie chodzi o petycję,
albo uzasadnienie.
Nie, ja tylko mam jedno pytanie, które rozwiązuje chyba wszystkie te konflikty jednej i drugiej strony.
mnie chodzi o uchwałę.
To znaczy, ja zadam tylko jedno. Czy miasto na chwilę obecną potrzebuje taki ośrodek? Czy mamy takie problemy z uchodźcami, że jesteśmy sobie w stanie tym poradzić? I to jest wszystko. Nie każdy sobie odpowie. Czy my potrzebujemy dzisiaj, czy mamy problem z uchodźcami w Tczewie? To jest temat. Tak, petycja może być zasadna, może być nie. Ale jeżeli się okaże, że na przykład u nas jest 10 tysięcy uchodźców, to co? Mają spać gdzie wtedy? No.
Czy radny chciałby jeszcze coś dodać? Dziękuję. Radny Maciej Smoliński.
Ja tylko powiem, że ta sprawa dotyczy tego, czy my wyrazimy zgodę na to, czy nie wyrazimy. I to, czy to dotyczy, legalna imigracja jest uregulowana, wiadomo jak się dzieje, są procedury na to. Nielegalna dzieje się sama i petycja została złożona, została ona poparta wieloma podpisami i mamy obowiązek zagłosować za tym. Dziękuję.
Się obowiązku zagłosowania <clears throat> zatem nie mamy. To według własnego sumienia głosujemy. Tak mi się wydaje. Radny Krzysztof Misiewicz.
Miałem nadzieję, że tej dyskusji nie będzie. No ale trudno. Oczywiście głosujemy nad naszą przyszłością, a nie nad chwilą obecną. To jest pierwsze. Drugie, no co, już tu powiedział kolega i inni, że chodzi o tych nielegalnych imigrantów, czyli tych, których nie jesteśmy w stanie zweryfikować. Nie wiemy, kto to jest, nie wiemy, skąd przyszedł, bo przeważnie nie mają dokumentów. I widzimy, co się dzieje na Zachodzie, w związku z tym, nie wiem, powinniśmy dmuchać na zimne i uczyć się na cudzych błędach. I po trzecie, tak jak już było powiedziane, no, legalni imigranci przyjeżdżają, mają zgodę na pracę, mają wizy i to zawsze tak było. Wielu cudzoziemców u nas pracuje, mieszka. To samo dotyczy Ukrainy, wielu tych uchodźców, zaznaczam, przeważnie kobiet z dziećmi przyjęliśmy.
Zaasymilowali się, pracują i nikomu to nie przeszkadza. A no, już zasygnalizowałem, że większość tych uchodźców, którzy teraz jakby do nas chcą dotrzeć, to są młodzi mężczyźni i to jest dla mnie, nie wiem, niepokojące. Także dziękuję bardzo i myślę, że powinniśmy zagłosować, a już nie dyskutować dalej.
Radny Adam Sawiński.
Ja proponuję, żebyśmy przystąpili do głosowania wniosku koleżanki Brygidy i uznać petycję za bezzasadną.
Radna Martyna Olejnik, bardzo proszę o wylogowanie się. Naprawdę panu nie udzielam głosu. Bardzo proszę o uspokojenie się. W tym momencie przerywam tę sesję na 10 minut i wracamy.
Sprowadzenia tego rzeczywiście do batalionu politycznego. Dziękuję.
Przepraszam, tak formalnie muszę wznowić obrady sesji. I przepraszam, że ta wypowiedź, nie wiem jak radna chce ją powtórzyć, też dla <laughs> mieszkańców, to proszę bardzo. Myślę, że już wszystko powiedzieliśmy. Dziękuję serdecznie. Ja mam swój głos na końcu, myślę, przed głosowaniem. Krótka informacja. Ja też jestem i byłem w organizacji, którą pomagaliśmy Ukraińcom i tak dalej. I mimo wszystko z tyłu głowy mam to, co się dzieje na Zachodzie i będę głosował właśnie w związku z tym sumieniem, z taką perspektywą, co mogłoby się tu wydarzyć w naszym Tczewie. To się na razie nie ma perspektywy rzeczywiście. Nikt nie planuje. Nie jesteśmy w tych 59 wyznaczonych miastach, które planują założenie jakichś ośrodków. Sam mam brata za granicą, który mieszka i ma tam możliwość jakiejś, oni może inaczej to nazywają, szkolenia, ukończenia szkół, kultury polskiej i tak dalej. Bardzo proszę, zagłosujmy. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem projektu tej uchwały? Proszę o podniesienie ręki i kliknięcie przycisku za. Kto jest przeciw? Kto wstrzymał się od głosu? I bardzo proszę, myślę, że Maciej Skibrowski, wiceprzewodniczący Rady Miejskiej, odczyta nam wynik głosowania.
Było, ale zniknęło. Przypadek? Taki żarcik z mojej strony. <laughs> Głosowało 22 radnych, 15 radnych za, 7 wstrzymało się od głosu. Dziękuję.
Dziękuję serdecznie. Przyjęliśmy projekt tej uchwały.